radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Wyjątkowe wydarzenie odbyło się w piątkowe popołudnie w Pałacu Radziwiłłów w Antoninie. Stowarzyszenie Plastyków Powiatu Kępińskiego podsumowało plener malarski pod tytułem Antonińskie pejzaże. W wernisażu w murach pałacu udział wzięli miłośnicy malarstwa i zaprzyjaźnieni z artystami goście. Na wszystkich czekała prawdziwa uczta duchowa. Ciekawą historię zabytkowego budynku opowiedziała miłośniczka historii, a zarazem prezes Kępińskiego Stowarzyszenia Plastyków Janina Mielcarek-Gorzędowska. Podsumowała ona również plener malarski, w którym uczestniczyli członkowie stowarzyszenia.
Członkowie Stowarzyszenia Plastyków Powiatu Kępińskiego już od kilku lat przyjeżdżają do Antonina na plener malarski, ponieważ jest tutaj nie tylko uroczy pałacyk, ale przepiękny park, a w pobliżu wspaniały rezerwat Wydymacz, czyli właściwie każdy może coś znaleźć i stworzyć jakiś piękny obraz. Przyjeżdżamy tutaj na zaproszenie pani dyrektor Bożeny Chęczycy, która stwarza tu dla nas naprawdę twórczą atmosferę i co roku chętnie tu bywamy i na pewno w przyszłości chętnie przyjedziemy. Obrazy w tej chwili dzisiaj odbywa się wernisaż wystawy. Na obrazach najczęściej znajduje się pałacyk myśliwski Radziwiłłów i to przedstawiony jest różną techniką, w różnej kolorystyce i w różnych rozmiarach. Oprócz tego są obrazy przedstawiające piękny park otaczający pałacyk oraz obrazy z rezerwatu Wydymacz.
Uczestnicy spotkania podziwiać mogli piękne prace artystów wystawione w Pałacu Radziwiłłów, a także mogli zakupić obrazy. Był też czas na rozmowy i wymianę doświadczeń. Uświetnieniem wieczoru był przepiękny koncert fortepianowy w wykonaniu Łukasza Kryjoma.